Mmm, piec. Kto ci go tak ogrzewa?
Mmm, pec. Wolisz czerwone czy niebieskie wody?
Zielony.
Dobra, to kupmy mu.
Tato, tato, kubka!
Dobrze, dobrze, synku, już idziemy, już idziemy.
kubka! Nie, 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 nie! Pan Kubka!
Jadę swoim autem, kręcą mi się opony Michelin. Jestem około milę od Bielska. Gdzie mam jechać?
Ej, Kuchnia Dobromil.
Kuchnia Dobromil. Chcę jeść, będę jeść. Chcę jeść, będę jeść. Chcę jeść, będę jeść. Pysznie jest tutaj od obiad do ciastek. W moim rankingu daję pięć gwiazdek.
Mówili mi w szkole, że nic w życiu nie osiągnę. A teraz proszę zobaczyć. Jeżdżę pojazdem za milion złotych. Mam własnego szofera, który jeździ po mnie za darmo i zaraz tutaj będzie.
Dobry?
Dzień dobry.
Ja bym chciał kupić jakieś okulary.
A okulary do czego?
Do widzenia.
Do widzenia.
To jest The Bill Sanchez Show. Przed wami Bill Sanchez.
Cześć, Cześć. Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku The Bill Sanchez Show. A w dzisiejszym odcinku pierwszym gościem jest Antoni Sobesiuk. Powitajmy go wielkimi brawami. Brawo. Brawo.
Dzień dobry.
Cześć. Cześć. Cześć, Antku. Siadaj. Kim jesteś?
Przede wszystkim człowiekiem.
Czy mogę cię dotykać yy, nogą?
Ja przepraszam, że tak zbliżyłem się do ciebie, ale zdecydowanie.
Okej.
Bardziej.
Lubisz jakieś gry komputerowe? Jeśli tak, to jakie?
Mm, lubię przede wszystkim e, brutalne filmy akcji w postaci gier.
Farming Simulator.
Na przykład, zdecydowanie. Dokładnie tak. E, bardzo lubię.
Morze wody.
E, poproszę.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję ci.
Ulubione metrum. Siedem ósmych, pięć czwartych.
Siedem ósmych.
Dlaczego?
Eee, ułożenie nut jest ym, bardziej podzielone razem z biciem mojego serca.
Mhm. Mhm. Zarapuj tekst paktofoniki.
Hmm. Jak jestem pod presją, to zawsze zapominam. Eee, przyjemny z pożytecznym to sukces odwieczny. Ale bez obawy ja jest, bez obawy ja jestem bezpieczny. Ale w jakim sensie, oto jest pytanie. Panie i panowie, otwarto losowanie. Los tej loterii ciąży na jednej karcie. Nie mam wyboru, za to ludzi poparcie.
Brawo! Brawo! Gotowanie na desze.
Nie mam bladego pojęcia. Będzie super. Eee,
Czy na płycie indukcyjnej? <laughs> Nabrał się! <laughs>
to dobre. Bardzo udało ci się, faktycznie.
Gust. Masz dobry?
Nie mam. Nie, w ogóle nie podoba mi się mój gust.
Czy lubisz mój program?
Jestem ogromnym fanem.
Masz dobry gust.
Dziękuję.
Ulubiona potrawa?
Tak po prostu?
Tak.
Hmm. Myślę, że jakiś azjatycki smażony makaron.
Potrawa czy przedtrawa?
Może między?
Międzytrawa?
Hmm? Między trawą jest fajnie.
Wada wzroku. Jakie masz jeszcze wady?
Jestem nudny.
Zauważyliśmy. Długie łapy. Takie rzeczy usłyszałem o tobie.
Mhm.
Czy możesz pokazać zakres swoich łap?
Ostatnio dowiedziałem się, że mam zakres...
Dla porównania.
Tak. Dłuższy niż bielik.
Zaprośmy kolejnego gościa. Jest to Marsz Grajo. Witaj, Marsz.
Ubrałem nawet otwie... Odwieczna?
Otwier...
Odświeczna. Odświętna.
Nie mam pieniędzy, nie mogę.
Czapka.
Marsz Grajo. Co to za durne imię, Jezu!
Dumne?
Tak.
Dzięki. Dziękuję.
Masz dużą głowę. Dlaczego?
Dużo się człowiek czyta, dużo nagrywa, yy, fi- filma, yy, gastronomia. No i trochę tutaj yy, yy, pomyśleć trzeba, yy, to głowa i rośnie.
Ty też gotujesz?
Też ja.
Przecież on już gotuje.
Gotuję?
No tak.
Coś mi nie grało.
Oboje gotujecie.
Lubisz gotować?
Czy ja się częściej przygotowuję niż gotuję?
A do czego? Tu nie ma czego przygotowywać. Trzeba gotować, smażyć, kroić, mieszać. Jak? Ty się gotujesz, czy przygotowujesz?
Antek, ty się gotujesz czy przygotowujesz? Zostało zadane już pytanie.
Może być, że się jednak gotuję.
Marsz Grajo. Co grajo?
Kiedyś e, znany węgierski e, grajca mówił mi, że e, on imię miał Shakur Dekur. Taki z Mongolii przyszedł na Węgry do nas.
Mhm.
I on grał na ba ba bałałajka.
Mhm.
Znasz taki instrument?
Mhm.
Ty nie znasz. Pewnie. No, ale on grał, no i on gra mi w duszy.
Antek, podaj mi swój wzrost.
W jakiejś konkretnej mierze?
W centymetrach.
sto osiemdziesiąt sześć.
Waga.
siedemdziesiąt sześć.
Numer telefonu. PESEL.
Wiesz co? Niestety nie.
Niech to! Niech to! Kurde! Data wyczerpania karty kredytowej.
Nie posiadam karty kredytowej.
T V D H. Program kulinarny. Prowadzisz go?
No, zaproszono mnie na kontrakt, ja przyjechał. Trochę tutaj pociąg, trochę samolotem, yy, tam Słowację, trochę...
Może wody?
A chętnie, pewnie.
Może ja podam.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Grajo, jajo, majo, wymień rym.
Yy, jak Ugrofinowie yy, na koniach jeździli, to patatajo mówili, tak patatajo, patatajo.
A teraz zapraszam na krótką reklamową przerwę.
A dawaj polisz Włodka.
A fe! On jest stary.
Jak rozłożyć leżak? Bierzemy leżak, hoplala i gotowe. Wtedy można usiąść i nacieszyć swoje kubki smakowe równie leżakującym browarem. E voilà. Mm? Hoplala! Dziewięciomiesięczne intergrafy. Ja wiem, że wy lubicie takie challenge. Zobaczymy, czy kleją. Dawaj. Ale kleją! Ale kleją! Ale kleją! Ale kleją!
No, to dawaj. Just dive! Just dive! Just dive!
Ten mój wnuś to prawdziwy chłop na schwał. <laughs> Zawsze ziemniaczki dojada.
Ja pier...
A i dzień dobry powie, jak mnie zobaczy. Z tych studiów zawsze przyjeżdża, żeby drewno porąbać, bo babci zimno jest.
Sfinansowanie ogromnej latarni w centrum miasta.
No.
Pozłacanie chodników?
No.
Kupno nasion do dżungli miejskiej.
No.
Pozłacanie ścieżek rowerowych?
No.
Wsparcie festiwalu DECHA.
Yes, yes, yes! Witamy po przerwie! A teraz specjalny segment zgadywania. Proszę mojego technika, aby przyszedł i włączył ekran. Za chwilę na ekranie pokażą się przyprawy. Musicie powiedzieć, jaka to przyprawa. Ten, kto będzie pierwszy, wygra. Jest lekki stresik?
Co to za przyprawa?
E, pieprz czarny. W ziarnie.
Wygrałeś.
Dziękuję.
Ja czytać po polsku nie umiem.
Następne. Co to za przyprawa?
O, y, włoski, oregano.
Wygrałeś. Ty przegrałeś teraz.
Najgorzej.
Następne.
Liść laurowy.
Przegrałeś, wygrałeś. Następne.
Sól! Y!
Wygrałeś.
Al...
Prze... Masz, masz inną odpowiedź?
Może być cukier.
Cukier.
Przegrałeś.
Sól?
Wygrałeś. Yy, teraz przejdziemy do kolejnej kategorii. Będą to kolory. Co to za kolor?
Zielony!
Zielony.
Jeszcze raz.
Powiedział żółty. Zielony.
Przegrałeś, wygrałeś. Kolejny kolor.
Czerwony!
Wygrałeś, przegrałeś. Kolejny kolor.
Niebieski.
Zie...
Wygrałeś, przegrałeś. On miał rację.
Fory dałem.
Co to za kolor?
Purpurowy.
Zastanów się.
Magenta? Może?
Fioletowy.
Czy to magenta?
Fioletowy.
Przegraliście.
Nie mówisz fioletowy?
Powiedział, powiedział fioletowy?
Mówiłem. A.
Ale później.
Aj.
To przegraliście. Yy, dlatego zmienimy chyba kategorię. I będzie to już ostatnia kategoria. Kategoria co to? Co to?
Ręka.
To ręka? To ręka, wygrałeś. Kolejne zdjęcie. Co to?
Wiolonczela. Skrzypce.
A to właśnie nie skrzypce?
Skrzypce?
Ale skrzypce ja powiedziałem.
To skrzypce.
To prawda.
Wygrałeś, przegrałeś. Co to?
Baron. Nie, to król.
To baron?
Bolesław Chrobry.
Może August Poniatowski?
Król Węgier.
Nie.
Mm.
Nie.
Mężczyzna.
Szlachcic?
To mężczyzna?
No, chyba.
Czy możemy tak?
Wygrałeś, przegrałeś. Dziękujemy.
Czarny.
Nie, już nie gramy w kolory. To już było wszystko. Dziękujemy bardzo naszym gościom. A to był The Bill Sanchez Show.
Czy to jest teatr?
Nie. A to? Nie. A. A to?
Serio?
A to teatr?
Ile razy mam ci powtarzać? To nie teatr! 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 Teatr!
Aha.
O, jak się rozsiadł. To jest dom czy hotel?
Dom kultury. Um, to słuchajcie, opowiem wam historię.
Nie, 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 poczekaj, ja mam, ja mam lepszą historię.
Nie, to ja mam lepszą historię.
Nie, ale poczekajcie, ja mam lepszą historię.
Nie, no ale przecież ja mam
Nie, no to ja mam lepszą
Nie, ale dlaczego ty masz
najlepszą historię. Nie, chłopaki, ja mam
historię, no.
najlepszą
najlepszą
Ja powinienem
historię?
historię. Nie, no ale chłopaki,
mieć lepszą historię, no ja wam
A w czym twoja historia
no.
opowiem.
jest lepsza od jego albo od
Moja historia jest
Naprawdę, no serio, naprawdę.
mojej? Przede wszystkim.
lepsza, bo twoja
O uszach czy o innych
A dlaczego?
jest mniej lepsza.
W ogóle jaką ty masz historię?
oczach mogę ci opowiedzieć, czy o...
O kur...
<laughs> jeden zero.
Dobre, dobre to było. <laughs> Jeden, jeden!
No dobre to było, dobre.
Walka! Co, dwa, dwa? Tak. Wnusiu, bo, bo mi się coś tutaj wklikało. Weź mi pomóż, bo ty taki komputronik jesteś.
Mhm. What is this?
Car?
What is this?
Car?
What is this?
Car!
No, this is Procar.
Tu znachor, tutaj muzeum, tam kamienica, tam ratusz, tu mural, tu urząd miasta.
Nie, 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 nie. Tu Urząd Miasta.